Eros jako ruch ku drugiemu. Claudia Fernandez i Eduardo Rubio. Tłumaczenie Justyna Flynn. Jedynie wiara w wewnętrzną, naturalną zdolność człowieka do robienia najlepszej z możliwych rzeczy w danym momencie i w danej sytuacji prowadzi gestaltystę do bycia w kontakcie i relacji terapeutycznej. Spagnuolo Lobb. Cierpienie i ból to głębokie ludzkie doświadczenia, które wymagają naszej uwagi. Mogą one być przekształcone w coś nowego podczas psychoterapii. Ten artykuł odwołuje się do znanego mitu Platona opisującego Erosa jako ruch duszy w kierunku dobra i piękna. Uczta. Odniesiemy ten mit do kluczowego gestaltowskiego konceptu self jako procesu współtworzonego ruchu ku na granicy kontaktu. Eros, opisany w uczcie, odziedziczył biedę i brak po swojej matce Penia, ale również siłę, pragnienie i bogactwo po swoim ojcu Poros. Eros jest jednocześnie bogaty i biedny, a ta dwoistość pozwala mu poruszać się od jego potrzeby, brak, ku dobru i pięknu, bogactwo. Kiedy ból jest doświadczany bez wsparcia środowiska, wtedy występuje totalny brak i przez to głębokie cierpienie. Kiedy jest wystarczająco dużo wsparcia w środowisku, doświadczenie braku jest przeżywane z wystarczającą ilością energii i siły, która porusza self. Ból, penia, przeżywany ze wsparciem drugiego, poros, stwarza możliwość pojawienia się nowych, kreatywnych form. W tym artykule będziemy odkrywać i opisywać różne sposobności, w których terapia Gestalt może przywrócić głęboki szacunek godności człowieka, który cierpi, w kontekście troskliwego i kreatywnego wsparcia. Eros. W naszym osobistym doświadczeniu jako obywatele Meksyku ciągle zmagamy się z cierpieniem, sytuacjami, które często dotykają wielu ludzi. Po ostatnim ogromnym trzęsieniu ziemi w mieście Meksyk we wrześniu 2017 roku rezonans cierpienia w polu bardzo mocno nas poruszył. Jednocześnie doświadczyliśmy ludzkiej solidarności jako sposobu przekształcenia tego cierpienia w piękno. Doświadczyliśmy, jak obecność drugiego człowieka wspiera zmagania tych, którzy zostali dotknięci tragedią.
Ta sytuacja zmusiła nas do refleksji nad naszą rolą jako psychoterapeutów w zetknięciu z bólem naszych klientów. Jak tylko dowiedzieliśmy się o temacie konferencji AAGT, Radykalny Szacunek, poczuliśmy, że podzielenie się tymi przemyśleniami z naszymi kolegami z całego świata poprzez warsztaty, które współprowadziliśmy, mogłoby być bardzo wzbogacające. W pewnym sensie ten artykuł jest wynikiem tych warsztatów i feedbacku uczestników ostatniej konferencji w Toronto. Kiedy pozwolimy sobie na bycie dotkniętymi bólem drugiego człowieka, będąc świadomi obecności braku, możemy nazwać ból. To implikuje uznanie godności człowieka. Jego ból staje się naszym bólem, bólem self. W tym sensie ból przynależy do pola. Nazwanie bólu, penia i moc kontaktu, poros, umożliwia transformację doświadczenia bólu w piękno poprzez godność relacji. W terapii Gestalt nasza epistemologia jest oparta na uznaniu, że doświadczenie nie przynależy ani do organizmu, ani do środowiska. Perls. Dlatego cierpienie może być odczuwane i kreatywnie wyrażane przez podmiot, ale wyłania się na granicy kontaktu. Wyrazicielem tego uczucia lub innych uczuć, w tym przypadku bólu, jest self, które jest systemem kreatywnego przystosowania. Obecność tego cierpienia może być odczuwana przez każdego pozostającego w danej relacji. Biorąc pod uwagę to, że terapia Gestalt uznaje ważną rolę relacji terapeutycznej, jest konieczne, by psychoterapeuta nazywał cierpienie self, pola. Dzięki temu może wyłonić się kreatywny ruch. Ten kreatywny ruch to dokładnie eros jako miłość i współczująca uwaga wobec drugiego. Kiedy znieczulamy ból, zmniejszamy naszą kreatywną zdolność. W związku z tym obecność terapeuty może być mocnym wsparciem w znalezieniu porosa, siła, którą można odnaleźć w penia, ból. To jest miłość w relacji terapeutycznej. Terapeutyczna obecność w pomiędzy nie chroni klienta przed czuciem jego, jej bólu, ale nadaje temu bólowi godność tu i teraz i przygotowuje osobę na kolejny krok, jakkolwiek on będzie wyglądał.
W tym artykule skupimy się na tym, co Frank Stimmler nazywa bólem zniewagi, który jest bólem psychologicznym, różnym od bólu fizycznego. Ten ból zakłada cierpienie, kiedy agresja jest odbierana bez empirycznej podstawy. Tak jak mówi Gianni Franceschetti, bycie świadomym obecności nieobecności znaczy uchwycenie i pozwolenie sobie na bycie dotkniętym bólem klienta. Jego, jej wyczerpaniem wynikającym ze znoszenia tego bólu przez długi czas, przeszłymi i obecnymi próbami nieczucia, znieczulania. Poprzez uznanie bólu klienta i dzięki takiej terapeutycznej miłości, piękno i transformująca moc spotkania wysuwają się na pierwszy plan. Ból. Niemożliwe jest myślenie o ludzkim doświadczeniu bez uznania bólu jako ważnej części tego doświadczenia. Prawdziwe jest również to, że w zależności od okoliczności różnie doświadczamy bólu. Niezależnie od przypadku, ból zmusza nas do uznania naszych ludzkich ograniczeń w najbardziej dotkliwy sposób, jak to mówi Stimmler. Stimmler uważa też, że ból domagający się naszej uwagi w naglący sposób prowadzi do egocentryzmu i do osobistej regresji. Wtedy trudno jest nam znaleźć słowa, by wyrazić nasz ból, co prowadzi do społecznej izolacji i introwersji. Co więcej, ból wywołuje silną skłonność do unikania, zmniejsza naszą kreatywność i zdolność do szukania potencjalnego wsparcia w otoczeniu, które mogłoby nam pomóc znieść bolesną sytuację. Stimmler twierdzi, że w warunkach silnego bólu self definiowane jako system kontaktów istniejących w danym momencie pozostaje w kontakcie jedynie z częścią dostępnych kontaktów. Świadomość bólu dominuje i trwa na pierwszym planie. Kiedy doświadczamy bólu, jesteśmy zmuszeni do tego, co Schmitz nazywa osobistą regresją. To jest, jesteśmy zmuszeni do bycia tutaj i teraz, z którego nie możemy łatwo uciec. W warunkach ekstremalnego bólu grozi nam utrata naszej indywidualności i godności. Stajemy się obrazem nędzy i rozpaczy. Pojmowanie bólu jako zamykającego doświadczenia wywołuje wrażenie zniszczenia i niesie ryzyko utraty naszej osobistej godności i siły. To okazuje się być doświadczeniem, które pochłania mnóstwo energii i uniemożliwia nam sięganie po zasoby środowiska, które pomogłyby nam prowadzić codzienne życie.
W tym miejscu istotne jest wymienienie różnych rodzajów bólu. Stimmler rozróżnia dwa główne rodzaje bólu, fizyczny i psychiczny. W tym artykule zajmiemy się głównie bólem psychicznym. Ból psychiczny może być opisany na różne sposoby. A. Zwykłe cierpienie związane z frustracją, rozczarowaniem, żalem, etc. B. Rozpacz, ból straty. I C. Ból związany ze zniewagą, zawierający doświadczenia bycia obrażanym. Sytuacje, w których osoba czuje się pominięta, deprecjonowana itd. Na potrzeby tego artykułu skupimy się na bólu spowodowanym zniewagą. Uważamy, że jest niestety bardzo powszechny w naszych społeczeństwach ze względu na zagadnienia płci, rasy, preferencji seksualnych, czynników ekonomicznych, nienawiści na tle politycznym, religijnym, społecznym i tym podobnych. W naszych gabinetach codziennie spotykamy wiele osób pogrążonych w głębokim bólu spowodowanym przemocą i brakiem bezpieczeństwa w naszym społeczeństwie. Używając języka Gestalt możemy powiedzieć, że w polu obecny jest nieustannie rosnący ból zniewagi. Jako psychoterapeuci nie możemy pozostawać ślepymi i głuchymi na tę bolesną rzeczywistość, w której żyjemy. W pewnym sensie ból pola jest też naszym bólem. Wielu z nas doświadcza tego, ale niestety większość ludzi doświadcza tego w kompletnej izolacji i beznadziei. Co możemy zrobić, aby stawić czoła tej sytuacji? Być może nie znamy odpowiedzi, ale z pewnością możemy poszukać sposobów, poprzez które możemy współtworzyć nowe, kreatywne sposoby transformacji tych bolesnych doświadczeń. W poszukiwaniu tych sposobów wrócimy do starożytnej greckiej kultury, by zgłębić główny koncept tego artykułu – Eros jako miłość. Mit Erosa. 5 wieków przed Chrystusem Platon napisał swoje filozoficzne dialogi. Jeden z nich, nazwany Uczta, opisuje piękny mit wyjaśniający pochodzenie Erosa, boga miłości. Sokrates, główny bohater tego dialogu, dzieli się z ludźmi mitem o kapłance zwanej Diotima. Według Diotimy, jak to przedstawia Hyland, przodkami Erosa są jego ojciec Poros, mnogość, zaradność lub pomysłowość, jego matka Penia, bieda lub potrzeba i jego babka Metis, mądrość lub rzemiosło.
Hyland stwierdza, że skoro matką Erosa jest potrzeba, to brak jest stałym elementem ludzkiej natury, potrzebą spełnienia i związanej z nią motywacją ku spełnieniu tej potrzeby w celu osiągnięcia pełni. Ojciec Erosa, zaradność, umożliwia pokonanie tego braku. Wyrażając to słowami Sokratesa z Uczty, przede wszystkim Eros jest zawsze biedny, brak mu czułości i piękna, jak wielu twierdzi. Jest on jednak szorstki, brudny, pozbawiony butów i domu, leży na ziemi bez koca ani łóżka, śpi w progach domostw, przy drogach pod gołym niebem. Ma on naturę swojej matki, nieustannie jest w potrzebie. Jednak w związku ze swoim ojcem dąży do uchwycenia piękna i dobra. Jest odważny, mocny i zmotywowany, jest utalentowanym myśliwym. Zręcznie posługuje się ekwipunkiem, zawsze pełen pasji i inwencji, kochający mądrość przez całe życie, utalentowany magik, farmaceuta i sofista. Nie jest ani śmiertelny, ani nieśmiertelny, a czasem w ciągu jednego dnia rozkwita i żyje, kiedy ma dostęp do zasobów, a czasami umiera, aby znów żyć dzięki naturze swojego ojca. Ponieważ tego, co jest mu dane, nieustannie ubywa Erosowi, nigdy nie jest całkiem pozbawiony zasobów ani bogactwa, jednak jest zawieszony pomiędzy mądrością i ignorancją. Koncept Erosa, będącego pomiędzy, pozwala nam myśleć o mocy, którą niesie obecność psychoterapeuty w spotkaniu z bólem klienta, o którym wiemy, że jest w polu, a nie należy wyłącznie do klienta. Jeśli głęboki ból popycha osobę ku samotności i beznadziei, obecność psychoterapeuty może pomóc w nazwaniu znieczulonego doświadczenia, do wysłuchania nienazwanej sytuacji i do wspólnego przekształcenia bolesnego stanu. Jeśli uznamy, tak jak Franceschetti, że cierpienie wynika z obecności braku w polu, kochający ruch pomiędzy psychoterapeutą i klientem może wnieść na pierwszy plan nowe i kreatywne opcje. Z perspektywy relacyjności te nowe opcje mogą jedynie zaistnieć na granicy kontaktu, co wyjaśnimy w następnych akapitach. Troska jako kreatywna forma na granicy kontaktu. Przyjmując, że granica kontaktu jest procesem kontaktowania się dziejącego się pomiędzy organizmem i środowiskiem, spotkanie pomiędzy terapeutą a klientem zachodzi na granicy kontaktu.
W tym sensie erotyczny ruch, w tym pomiędzy, w sytuacji terapeutycznej zakłada głęboką troskę, miłość. Jeśli uznamy ten ruch jako ruch self, możemy zaobserwować następujące fazy tego procesu. A. Obecność, prekontakt. B. Nazwanie bólu, kontaktowanie. C. Pozwolenie sobie na bycie dotkniętym bólem drugiego. Kontakt finalny. D. Asymilacja jako kreatywne przystosowanie. Płynna interakcja organizm-środowisko, która nie jest figurą tłem. Zmniejszenie self. Postkontakt. Zgodnie z ideą Stimmlera to pomiędzy terapeutą i klientem wyłania się piękno jako nowa forma, możliwość bolesnej sytuacji. Piękno. Ruch współtworzony pomiędzy terapeutą a klientem przekształca ból w nowe opcje, które umożliwiają radzenie sobie w codziennym życiu. Kochająca obecność terapeuty, erotyczny ruch, sprawia, że w doświadczeniu cierpiącego klienta pojawiają się nowe, znaczące powiązania, które pozwalają mu przetrzymać bolesne sytuacje. W psychoterapii jest to emocjonalny ruch, który przynosi ekscytację i umożliwia bycie dotkniętym. Gdy klient dzieli się bólem, pojawia się możliwość wyjścia do świata i zmiany doświadczenia izolacji poprzez doświadczenie więzi. To poprzez bliskość ból może być przemieniony w nową formę, w nowy gestalt. Tą nową formą jest piękno. Poniższe zestawienie wskazuje na cechy charakterystyczne dla bólu i piękna. Ból, zwiastun śmierci. Wymaga uwagi, dotyczy zaciskania się, egocentryzm, osobista regresja, izolacja, brak wyrazu, unikanie, introwersja. Piękno, obietnica szczęścia, zaprasza fascynację, dotyczy ekspansji, samozapomnienie, osobisty wzrost, więź, dzielenie się, przyciąganie, ekstrawersja. Stimmler mówi, pomimo wielu różnic są sytuacje, kiedy ból może przemienić się w piękno i na odwrót. Z jednej strony na przykład ból emocjonalny może mieć czasem wymiar estetyczny. Żałoba, którą czuję po stracie ukochanej osoby, jest bardzo bolesna, ale jeśli ją zaakceptuję, będzie jednocześnie świadectwem mojej prawdy, głębokiej więzi ze zmarłą osobą, co stanowi swoiste smutne piękno.
Z drugiej strony pojawia się też silne wrażenie, że można spowodować pojawienie się czegoś niezwykle pięknego. Namiętna potrzeba połączenia się z tym pięknem może osiągnąć szczyt, który będzie boleśnie intensywny, a może nawet zrodzić chęć śmierci w tym momencie rozkoszy. Włoski język, z tego co mi wiadomo, ma idiom, który łączy piękno ze śmiercią. Doświadczając czegoś pięknego, można powiedzieć bello da morire, piękno warte śmierci. Jak powiedzieliśmy wcześniej, rozumiemy piękno jako ruch, który pojawia się na granicy kontaktu, gdzie terapeuta i klient wspólnie znajdują nowe sposoby radzenia sobie z bolesnymi sytuacjami. Piękno wyłania się ze świadomości, która pozwala klientowi znaleźć nowe rozwiązania w każdej sytuacji. Rozumiejąc miłość jako ciągły ruch od braku ku pełni, Eros jako syn Porosa i Penii, uważamy, że ważne jest postrzeganie naszej psychoterapeutycznej praktyki jako współtworzenia nowej formy, która otwiera nowe możliwości. Czytała Weronika Namez.